Witam wszystkich ponownie. Dziś pokażę Wam, jak zrobić pyszne drożdżowe rogaliki. Mięciutkie, z nutellą, bananem i lukrem. Są pyszne naprawdę nawet na drugi, trzeci dzień. W ogóle nie są suche ani twarde. Są mięciutkie jak poduszeczka. Zresztą to widać. Całe mięciutkie. Z porcji wychodzi trzydzieści dwie sztuki. Z czekoladą rozpuszczoną, z bananem. Pychotka. Zapraszam na przepis. Przygotowanie naszych rogalików zaczynamy od wyrobienia ciasta. Mam przygotowane w misce robota cztery szklanki mąki pszennej. Do mąki dodajemy dwie łyżki cukru, dwieście pięćdziesiąt gram masła, ja już sobie je pokroiłam, opakowanie cukru waniliowego. Mam tu również śmietanę osiemnaście procent, tu jest trzysta trzydzieści gram, czyli normalnie duża śmietana. Do śmietany wkruszamy drożdże pięćdziesiąt gram. Drożdże fajnie nam się w śmietanie rozpuszczą. Taką śmietanę z drożdżami dodajemy do naszego robota. I wyrabiamy gładkie ciasto. Ciasto delikatnie podsypujemy jeszcze mąką i obracamy, żeby całe się nią pokryło. Przykrywamy jeszcze je folią spożywczą i wstawiamy do lodówki na pół godziny, żeby sobie odpoczęło. Ciasto już poleżało pół godziny w lodówce, odpoczęło sobie. Wyłożyłam je na stolnicę obsypaną mąką. Możemy je troszkę zagnieść.
I kroimy je na cztery części. Tak mniej więcej równe. Każdą będziemy osobno rozwałkowywać na okrąg. Rozwałkowujemy na dosyć cienki placek. Starajcie się, żeby miał mniej więcej okrągły kształt. Nie zawsze się to tak do końca udaje. I radełkiem kroimy na osiem części. I teraz tak, do środka możemy dać co, ma, co tylko lubicie. Moje ulubione Wam dzisiaj pokażę, które robię z nutellą i z bananami. I to jest absolutny hit w mojej rodzinie i zawsze się super sprawdza. Ale jak najbardziej możecie dać powidła, ser, co lubicie. Po łyżeczce nutelli na każdy rożek. Na całą, na całą porcję ciasta będzie potrzeba około dwóch, trzech bananów. Na razie obrałam dwa, żeby nie było niepotrzebnie. Banany kroimy w takie słupki. Nie za duże, nie za grube. Na każdą część ląduje jeden słupek i zwijamy od szerszej strony do środka. Brzegi troszkę zgniatając, żeby nam przy pieczeniu nic nie wyciekło. Starajcie się układać końcówką rogalika do spodu, żeby potem się nie, nie odwinęły w trakcie pieczenia. Tak przygotowane rogaliki układamy na blaszce piekarnikowej wyłożonej papierem do pieczenia. Pierwsza część rozwałkowana, z kolejną robimy to samo. Tak przygotowane rogaliki wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni i pieczemy około dziesięć dwanaście minut, aż zaczną się lekko rumienić. Pierwsze rogaliki już upieczone, drugie już się nam kończą piec. Musimy przygotować lukier. Mam tu przygotowane dwie szklanki cukru pudru, do którego wciskam tradycyjnie sok z cytryny.
Mieszamy. Tu jest sok z jednej cytryny. Widać, że jeszcze się nie łączy tak do końca, więc dodajemy odrobinę wody. Może dać jeszcze soku z cytryny, ale żeby nie był za kwaśny, to ja wolę jeszcze troszeczkę wody niegazowanej. Mieszamy. Taka będzie idealna. Polewamy jeszcze ciepłe rogaliki lukrem. Kolejne już upieczone, również lukrujemy. Jeśli podobał się Wam mój przepis, dajcie łapkę w górę, naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Próbujcie zrobić takie w domu i piszcie koniecznie w komentarzu, czy Wam smakowały. Po więcej przepisów zapraszam również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com. Do usłyszenia!